Włączyłam.
Jest?
Tak.
Halo!
Cześć, witajcie. Po bardzo długiej przerwie wróciliśmy.
Wróciliśmy <laughs> na YouTube'a. Dzisiaj dlatego oglądaliśmy w pytaniu na śniadanie był rezi i mówimy, kurde, trzeba coś nagrać. Właśnie dojeżdżamy do Inowrocławia.
Tak, jedziemy na imprezę, bo dzisiaj ostatki.
No, dokładnie.
<laughs> Jedziemy do babci na imieniny. <laughs>
Żeby było śmiesznie, do naszej babci, czyli prababci Adasia, czyli w ogóle będzie mega biba.
Tak.
Nie, no na pewno będzie dobre jedzenie.
Bardzo się cieszymy, bo to są ostatnio właśnie nasze szalone wyjścia, <laughs> jak jedziemy do rodziny <laughs> i na przykład ktoś może zostać z Adasiem, to jest dla nas wielka radość, wiecie.
Ja się bardzo cieszę. Tak, tak.
Mamy okazję do tego, żeby pobyć sami trochę.
Wczoraj byliśmy na urodzinach. Całe 2 godziny. Ale dziecko zaczęło płakać i trzeba było wracać. No i takie były urodziny.
Ale nie żałujemy absolutnie tego, że ten karnawał jest taki wyjątkowy, czy był. No bo był wyjątkowy.
No jeszcze jest, jeszcze do wtorku.
<laughs> Nie pobawiliśmy się.
Do śledzika jeszcze karnawał.
Ale śledzika chętnie zjemy w sumie.
No właśnie.
Nie pobawiliśmy się za bardzo, ale to naprawdę absolutnie nie mamy czego żałować, bo Adaś nam dostarcza tylu wrażeń, że jest zabawa na całego.
Adaś to jest chodząca dyskoteka. No, chodząca, jeszcze dopiero raczkująca.
<laughs> Raczkująca dyskoteka.
No, także coś się kończy, karnawał się kończy.
I coś się zaczyna.
Za chwilę zaczyna się Wielki Post. No, tak się kojarzy z czasem postanowień. Nie pytajcie nas na razie, jakie są nasze postanowienia, poza jednym. Chcemy bardziej kochać. Przede wszystkim kochać siebie wzajem.
Siebie. <laughs>
Wzajem w małżeństwie, mąż żonę, żona męża. To jest źródło też szczęścia w rodzinie.
No i siebie przede wszystkim, bo jak siebie nie będziemy kochać, to nie będziemy potrafili kochać innych. Ja siebie i ty siebie.
A, że siebie, no tak, oczywiście, że tak. Być mniej surowym, to się tak kojarzy, nie? Wielki Post, no to wiadomo, jest postanowienie, czyli trzeba jakąś dyscyplinę sobie nałożyć. Ale czasem jest tak, że przez nałożenie tej dyscypliny my jesteśmy bardzo surowi dla siebie. I potem wychodzą różne jakieś takie numery, że jesteśmy surowi dla siebie, przez co bardziej podenerwowani, przez co obrywają te osoby, z którymi mamy do czynienia.
I to wcale nic dobrego nie przynosi.
A no, dokładnie.
A nie o to chodzi. I nie o to chodzi też, żeby przejść sobie na dietę w Wielkim Poście <laughs> i na przykład nie jeść słodyczy.
Także no,
Jeżeli macie takie postanowienie, to super, bo naprawdę jeżeli ktoś sobie rzeczywiście będzie musiał bardzo czegoś odmówić i robi to w szczytnym celu, to jak najbardziej. Ale jeżeli tylko po to, żeby zrzucić zbędne kilogramy, to myślę, że nie o to, nie o to. <laughs>
dokładnie. Natomiast do postu zachęcamy. Jeszcze pewnie będziemy w tym temacie coś nagrywać. Opowiemy o naszych hardkorowych postach. Może nie hardkorowych, ale jakieś tam były na pewno.
I o zmianach, które się szykują w naszym życiu, bo trochę zmian się szykuje, ale nie dziś o nich.
A, no tak. Sprawa jest rozwojowa.
<laughs> Tak.
Zmiany zawodowe, zmiany nie, rodzinne, nie. Dalej jestem mężem Moni.
<laughs> I dalej mamy tylko jednego Adasia.
Nic się w tym...
<laughs> Wbrew jakimś tam ostatnim podtekstom tylko jeden Adaś na razie z nami. <laughs> Nic się nie zmieniło w tym temacie.
Dokładnie. No, także wiele się dzieje. Dzisiaj rozmawiałem z panem, który prawdopodobnie będzie robił nam łazienkę. Więc takie też zmiany idą. I w marcu myślę, że zaczniemy już tak wprowadzać no.
Co chcesz powiedzieć? I się wprowadzać jeszcze nie.
Nie, wprowadzać nie, ale te nasze plany jakoś tak realizować, nie? Wprowadzać w życie nasze plany domowo-remontowe.
Remontowo. Remontowe, tak.
I co tam jeszcze u nas ciekawego? Nie, nie będziemy nagrywać daily vlogów.
<laughs> To taki trochę jest daily vlog, ale nie będziemy nagrywać.
Przynajmniej na razie. No tak.
Jest Instagram, na którym bardzo dużo się dzieje. Także wpadajcie na Instagrama, to tam się trochę dzielimy tym, co u nas na bieżąco słychać.
No, wpadajcie na Face'a. No i niedługo zaprosimy na bloga. Mam nadzieję, że to już jest po prostu ostatnia prosta
Wreszcie. Na dniach się coś pojawi.
i na dniach ruszymy z blogiem, także będzie można nas poczytać, pooglądać zdjęciowo różne jakieś takie rzeczy. Daj Boże, żebyśmy mieli na to chwilę czasu, żeby ten blog faktycznie tętnił życiem.
Życiem, tak, bo z tym czasem jest trudno ostatnio u nas, ale
No, trzeba syna gonić, bo jak zaczyna...
właśnie. Nasi obserwatorzy na Instagramie widzieli, że Adaś robi postępy niesamowite w takim tempie, że naprawdę mamy co robić w domu. <laughs>
No, dokładnie. Trzeba odkurzać i myć podłogę codziennie.
No właśnie, takie zmiany przyszły w naszym życiu. <laughs>
No. Bo Adaś zaczął ostatnio, jego ulubioną zabawką są progi.
Listwy. Tak, listwy progowe.
Listwy progowe, tak. Dokładnie. Czyli jest w stanie wyrwać taką listwę i żeby ją skonsumować.
<laughs> Oczy naokoło głowy musimy mieć.
Także ostatnimi czasy zastanawiamy się, czy nie kupić jakiegoś kojca, czy nie zrobić jakiejś barierki, żeby ten mały urwis po prostu sobie krzywdy nie zrobił. No, także to jest ten etap w naszym rodzicielstwie.
No, ale piękny etap.
Ale oczywiście... A, no właśnie, bo tak w międzyczasie niech Monia się pochwali.
No pochwal się, Monia, co się wydarzyło?
Ale czym? Nie wiem, o czym mówisz.
No co, nie wiesz, o czym mówię. A jak się nazywa osoba, którą kocha Adaś najbardziej?
O nie, <laughs> ale ty jesteś niedobry, Marcin. Osoba, która kocha najbardziej, to mamusia, ale tego jeszcze nie potrafi powiedzieć. <laughs> A Adaś powiedział tata. I mówi to ostatnio codziennie.
No.
Najczęściej właśnie wtedy, kiedy ja go przewijam. Wiecie, taki jest. Taki jest nieczuły <laughs> dla mamusi swojej. Nie ma wyczucia totalnie, jak to facet. <laughs>
Tak. Na szczęście dla mamusi dowiedzieliśmy się od logopedy, pani logopedy, która nas obserwuje na Instagramie, że to jeszcze nie jest taka mowa, mowa, tylko po prostu tak.
Tak. Że jest zupełnie nieświadomy, a świadomie na pewno powie mama jako pierwsza. <laughs>
Albo Barsa. Bo coś w tym stylu. No, dobrze, słuchajcie, no to
To takie nasze małe radości. Dojeżdżamy do babci.
dojeżdżamy do babci. Życzymy wam pięknego czasu ostatnich szaleństw karnawałowych.
Tak.
Kto może, niech się wyszaleje. Kto jeszcze dzieczek nie ma w domu, to niech korzysta póki czas.
Tak, to niech korzysta jeszcze.
A dla tych wszystkich, którzy mają małe brzdące, no to też jakoś można sobie na pewno poradzić. Ja tak jak mówiłem, dzisiaj mam zamiar kulinarnie sobie dogodzić, bo jedziemy do babci, jednej z najlepszych kucharek, które znam, więc będzie na pewno uczta.
I babcia jest taka obcykana w internetach, że na pewno to obejrzy. <laughs>
O, babcia ogląda nas?
No pewnie.
No co ty?
No jasne.
Naprawdę?
Tak.
Pozdrawiamy babcię. Życzymy wszystkiego dobrego.
No, całujemy was, słuchajcie.
Coś jeszcze chcieliśmy pogadać?
Wspaniałego weekendu wam życzymy. Bawcie się świetnie. To chyba tyle.
To czekaj, teraz pasy i buziaczek.
<laughs>
Pa, pa.
Buźki. Pa.